Luna?
Simon, co ty tutaj robisz?
Widziałem, jak wychodzisz z rolera i poszedłem za tobą. Wszystko dobrze?
Tak sobie. Słuchaj, bo bardzo się staraliśmy, a teraz muszę pogodzić się z tym, że odpadliśmy z konkursu. Przyszłam... Przyszłam tu na chwilę, żeby popatrzeć na wodę. Poczuć powietrze. Chociażby po to, żeby być odrobinę bliżej Cancun. Rozumiesz?
Wiesz co? Luna, chciałem cię przeprosić. Wybacz, że ci nie wierzyłem. Serio. Naprawdę tego żałuję.
Simon!
Wybacz, że nie dostrzegałem prawdy, że nie chciałem jej dostrzec. Ale teraz wszystko jest jasne.
Ale nie musisz mnie już przepraszać. Za nic. Przykro mi z powodu tego, co się stało, ale dobrze, że zdałeś sobie z tego sprawę. Zapomnijmy o tym.
Prawda jest taka, że nie tylko z tego.
A z czego jeszcze?
Co do ciebie czuję. Niezmiennie, od pierwszego dnia, gdy cię zobaczyłem. Pamiętam, jak w dzieciństwie chodziliśmy ścigać się na wrotkach. Albo jak ścierałaś sobie kolana, a ja pożyczałem ci plastry, pamiętasz?
<laughs>
Zresztą ty robiłaś to samo.
Simon! Nie mogę uwierzyć, że ty wciąż to wszystko pamiętasz.
Wydaje mi się, że byłem z Danielą, żeby zapomnieć o tobie. Ale nie mogę. Nie mogę, bo to, co do ciebie czuję, jest tylko coraz silniejsze, Luna.
Strasznie się bałam, że cię stracę.
Bałaś się tego?
Bardzo mi na tobie zależy. Jesteś, jesteś jedyny, Simon.
Eres un mar donde navegan emociones, el cielo en el que flotan corazones, mi cómplice, mi guía y mucho más, mucho más, eso eres.